Kasia, za nami sparingowy mecz z ROW-em Rybnik, wygrany w końcówce właśnie, wynikiem 3-2. Na początku może jakbyś miała porównać ten pierwszy sparing, a ten, jak je widziałaś?
Wydaje mi się, że przede wszystkim wynik cieszy, ponieważ w pierwszym sparingu było on na naszą niekorzyść, tym razem nam się udało. Myślę, że wynika to z tego, że dzisiaj w tej grze było mniej nerwowości i starałyśmy się tą grę układać pod nas i z czasem w tym spotkaniu zaczęliśmy przeważać i dzięki temu udało się wygrać.
Indywidualnie widzisz poprawę w swojej grze względem rundy jesiennej dzisiaj? Po tym sparingu tak naprawdę już za niedługo pierwszy mecz ligowy.
Tak naprawdę to ciężko powiedzieć, ponieważ takie mecze sparingowe nie weryfikują tak w 100% tego, co się dzieje na meczu. Zobaczymy, jak przyjdą prawdziwe spotkania i jak uda mi się tam wystąpić.
Gdzie widzisz jeszcze mankamenty do poprawy przed meczem z Jelną?
Wydaje mi się, że musimy trochę poprawić skuteczność, ponieważ miałyśmy parę sytuacji i trzeba to wykorzystywać.